Witam serdecznie w szklarni z okien. Mamy drugi lipiec, godzina piętnasta dwadzieścia. Nie było mnie pięć dni w szklarni z okien. I po powrocie z podróży byłem w Płocku, w Kajetanach koło Warszawy. Trochę się jeździło i syn tylko tutaj z leksza podlewał. Pierwsze co to odwilczyłem ogórki i pomidory, żeby nie było za dużo i za gęsto później tego materiału i ponawijałem to wszystko na sznurki. Ogórki powoli minęły półmetek. Przez pięć dni jestem, jak to mówią, w lekkim szoku, bo już mamy ogórki pod sufitkiem. Ładnie zagłuszyły paprykę. Także widać, widać sposób w skrzyniach się bardzo dobrze sprawdza. Jeszcze nie widzę braku na liściach yy, minerałów. O, mój kogut się tam drze. Ale gnojówka z pokrzywy czeka, więc zapewne zasilę lada dzień trochę te ogóreczki. No pomidory koktajlowe mamy tutaj. Było tak dużo wilków i tak dużych, że byłem w szoku. No nie da mi mówić. Co za kogut. Proszę zobaczyć na... Rozmawia sobie z drugim kogutem od sąsiada. Proszę zobaczyć na pomidory, które tu, tutaj dobijają już do tego, tego sznurka. W tej właśnie skrzyni są te większe odmiany. W tej środkowej, jak mówiłem wcześniej, koktajlówki. No pietruszka też widzę, że już ładnie podeszła. Robi się bardzo ciekawie i zielono. O, a ten nie da, nie da spokoju. Albert przyszedł i drze japę. No i tak po pięciu dniach szkla... Oj ludzie, szklarnia ma się dobrze. Znaczy rośliny wewnątrz szklarni. No będziemy czekać pierwszych owoców. Kwiaty już się zaczęły zawiązywać. Na ogórkach już jest dosyć sporo owoców. Widać. No niestety owadów nie mam. Nic nie słychać, żeby tu brzęczało. Jakieś muchy są jedynie. No ale Grunt, żeby te ogórki jakoś sobie dały radę. No, także ogórki też odwilczałem. Nie wszystko mi się udało. No właśnie, tutaj też jest mały wilk, bo w zeszłym roku trochę zostawiłem i mi to bardzo zarosło. A kogut chyba chce zagrać pierwsze skrzypce. No więc pokażę Państwu go. No teraz to się nie odzywasz, co? No piejo, kury, piejo. No i po tych pięciu dniach troszkę mi brakowało tego widoku, bo teraz to się zaczyna ten najciekawszy moment w szklarni, kiedy to wszystko się buja do góry. Już widać pierwsze duże i nawet kwiaty wampiry. Ja zostawiam. No i tak było w zeszłym roku dużo owoców, a z tych kwiatów będą największe, najciekawsze okazy. O, tu kolejny. Taki staśmiony pomidorek. Zobaczymy, no bo <clears throat> jest tu osiem odmian. Na przyszły rok będzie jeszcze więcej. Zobaczymy, jak to wszystko się potoczy dalej. Na razie się tym ciągle bawię. O, i widać z tej perspektywy, że już jest bardzo pięknie i zielono. Dziękuję za uwagę i zapraszam do <clears throat> oglądania, subskrybowania moich filmów. Dziękuję i do widzenia.